Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a to będzie w końcu długo oczekiwany film z ekwipunku. Miałem go wrzucić już wczoraj, no ale nie wrzuciłem, za co przepraszam. W każdym razie pojawia się teraz i to specjalnie wcześnie o siódmej rano, żeby po prostu, nie wiem, <laughs> zadośćuczynić. W każdym razie nie będę przedłużał, film i tak może być długi, więc od razu uprzedzam. Trochę tutaj jest do powiedzenia, trochę do pogadania. Większość spraw to będą takie raczej typowo dla początkujących rzeczy, no bo tak naprawdę nie ma tu takich skomplikowanych mechanik czy trudności. W tej grze tak naprawdę dwa sety się używa zazwyczaj i koniec. No ale omówię też wszystkie podstawy, skąd taki ekwipunek brać, jak polecam dobierać ekwipunek, no bo są tak naprawdę, myślę, że trzy sposoby na zakładanie ekwipunku, ulepszanie go i tak dalej, i tak dalej. Do tego przejdziemy za chwilę. Także przeniesiemy się od razu do ekwipunku. No i zaczynamy. Także może na Kingu, bo tam mam najbardziej rozwinięty, czyli z takich kompletnych podstaw. W tej grze występuje obecnie dziewięć setów, czyli jest to atak, który jest dostępny z rozdziału pierwszego, obrona z rozdziału drugiego, życie jest dostępne na rozdziale trzecim, szansa na uderzenie krytyczne jest to rozdział oczywiście czwarty, obrona przed atakiem krytycznym rozdział piąty, no i z najnowszego szóstego rozdziału, który niedawno został wprowadzony, szósty, szósty i pół. Mamy oczywiście recovery rate, czyli odnawianie życia tam na początku rundy, co jest nieużywalne, od razu mówię. Mamy też dostępne jednak sety typu obrażenia z ataku krytycznego, obrona przed atakiem krytycznym, z tego co tutaj mm, widzimy. Crit defense, z tego co ja się orientuję, no nie pamiętam co to dokładnie było, to chyba było to, że po prostu zmniejsza mm, obrażenia do ataku krytycznego, yy, a ten na przykład w ogóle zmniejsza szansę na utrzymanie ataku krytycznego. To chyba działało w ten sposób. No i oczywiście lifesteal plus piętnaście procent. Od razu mówię, że tych trzech setów raczej się nie używa. Ewentualnie na postacie jak takie jak Jericho czy na przykład Green King możecie je założyć. Jednak w tej grze używa się przede wszystkim, na początku powiedziałem, że dwóch setów, chodziło mi o dwa połączenia setów, czyli może przejdę na początek do najbardziej powszechnego setu, żeby od razu odpowiedzieć na to najbardziej zadawane pytanie, czyli na zdecydowaną większość postaci w tej grze używamy atak i obrona. Dosłownie. Na dziewięćdziesiąt procent postaci zakładamy sety cztery od ataku, tak jak tutaj widać, oraz dwa od obrony. No bo życie niestety trzeba czterech części, obrona dwie, więc jest to idealne połączenie. I tak jak widać, ja to używam na większej ilości postaci.
Czyli na wszystkie postacie, które potrafią zadać obrażenia, potrafią mocno uderzyć i robić też w sumie może inne rzeczy, zakładamy dosłownie atak, obrona i jesteśmy w domu. Tak jak widać, wszędzie atak, obrona, nie ma tutaj żadnej filozofii. Na Gilthandera akurat powinno być co innego, tylko go jeszcze po prostu nie ubierałem, założyłem mu tam wstępnie. Tak jak tutaj też widać, atak, obrona, atak, obrona. Tutaj to jest też coś innego, do, do tego przejdę za chwilę. Atak, obrona, atak, obrona. Znaczy tu, tu nie była atak, obrona akurat, to zakładałem, co miałem pod ręką na początku gry. Atak, obrona. No i dalej już tam mam niepoubierane postacie, więc może nie będę dalej jechał. Drugi rozdział, drugi rodzaj postaci to są postacie typu przede wszystkim support, czyli takie, które potrafią wspomagać drużynę, leczyć drużynę i tak dalej, i tak dalej. Po prostu ich głównym zamiarem nie jest zadanie obrażeń. Taką postacią jest oczywiście na przykład Blue King i tutaj są też dwa rodzaje jego rozwoju. Możecie założyć na niego bez problemu atak i obronę. On i tak sobie poradzi, tak czy siak. Prawdopodobnie tak macie go najbardziej rozwiniętego, więc jakbym mu założył atak, to on by miał dużo tego ataku więcej. No ale przede wszystkim Blue King nie ma zadawać największej ilości obrażeń. On ma przede wszystkim przeżyć, ma przede wszystkim leczyć, oczyszczać, petryfikować i te sprawy. No i przy okazji swoją drogą, że i tak zadaje spore obrażenia. Zobaczcie, że mimo, ja mam, mimo że ja mam seta na nim życie oraz obronę, no to on i tak ma siedem tysięcy ataku, więc nie ma problemu. Tak samo właśnie było w przypadku, może tutaj akurat wyjdę, bo zanim ja tam dojadę do tej postaci, to tak samo taka Elizabeth, ona przede wszystkim jej głównym celem jest leczenie, też ewentualnie oczyszczanie na drugiej gwiazdce tego leczenia. Ona nie ma zadawać obrażeń, ona ma leczyć, ona ma przeżyć, dzięki czemu przeżyje pozostała część drużyny. Także podsumowując, na dziewięćdziesiąt, jak nie dziewięćdziesiąt pięć procent postaci zakładamy atak, obronę. Na postacie support, czyli Blue King, właśnie ta Green Elizabeth, no i parę innych postaci, jak na przykład właśnie S R Elizabeth, ta czerwona tutaj. Zakładamy życie, obronę, żeby po prostu te postacie przeżyły. Oczywiście są wyjątki, tak jak mówię, na Jericho możecie sobie założyć bez problemu atak i atak krytyczny. To nie ma problemu, tak samo na Green Kinga widziałem nawet buildy trzy razy atak krytyczny, w sensie zwiększone obrażenia od ataku krytycznego, czyli te sety z P V P. No dobra, to mielibyśmy za sobą. To oczywiście przejdziemy teraz do omawiania samego ekwipunku, jego działania i dlaczego na przykład ja mam tutaj na lewej stronie trzy razy S S R, a dlaczego na prawej stronie trzy R-ki. Czyli tak, przede wszystkim każdy rząd jest równy, czyli ta górna część po lewej stronie odpowiada części po prawej stronie, czyli one będą miały zawsze takie same statystyki, czyli tu będzie zawsze atak, tu również będzie atak, tutaj zawsze będzie obrona, tutaj zawsze będzie obrona też, tu będzie zawsze życie, no i tu tak samo będzie życie. Czyli zawsze część z prawej strony odpowiada części z lewej strony i te statystyki bazowe, bazowe, w sensie chodzi mi o statystykę, czyli tak jak mówiłem, tu zawsze będzie atak, tu zawsze będzie obrona, tu będzie życie. Nigdy to się nie zmieni, chociażbyś, nie wiem jakbyście chcieli to zrobić i co by miało się dziać, to się nigdy nie zmieni, zawsze będzie tak samo. No i teraz przejdźmy dlatego, dla, do tego, dlaczego trzy S S R-ki i dlaczego trzy R-ki. Mianowicie części po lewej stronie zawsze dają większe statystyki niż części po prawej stronie. Dla porównania, tutaj oczywiście mam ulepszone, więc muszę to pokazać w ten sposób. Bazową wartością tej statystyki ataku jest czterysta siedemdziesiąt pięć. Jeżeli sobie weźmiemy na przykład tutaj ten pierścień, który również ma atak, zobaczcie, jeszcze inaczej, nie pokazałem całości, czyli ta bransoleta może mieć atak bazowy od trzystu dziewięćdziesięciu do pięciuset dwudziestu. Część po prawej stronie, czyli również z atakiem, może mieć dwieście dziesięć do dwiestu osiemdziesięciu. Czyli jak widać, jest to prawie dwukrotna wartość. I to jest tak naprawdę całe wyjaśnienie, dlaczego lewa strona ma być S S R, dlaczego prawa ma być R. I tutaj od razu też poruszę temat trzech dróg możliwych rozwoju. Otóż tak naprawdę do każdego youtubera, którego wejdziecie, on poda wam swoją drogę rozwoju. Czyli jeden powie wam, żeby robić wszystko na R-ki, drugi wam powie, żeby robić tak jak ja, czyli prawa strona w ten sposób, lewa w ten sposób. Trzeci powie wam jeszcze inaczej, żeby robić komony na przykład i lewą stronę S S R-ki. No tutaj tak naprawdę musicie wybrać, nie ma jednej oczywistej i trafnej, najlepszej odpowiedzi. Po prostu każdy wybiera swoją drogę rozwoju, no musicie zdecydować, czy chcecie robić w ten sposób jak ja, czy chcecie mieć same R-ki. No tak jak mówię, no nie, po-, nie powiem wam róbcie tak, bo tak jest najlepiej, bo to nieprawda, to by była straszna nieprawda. Każdy gra po swojemu, tak? Wszystkie te ścieżki są prawidłowe, żeby nie było, po prostu trochę to może pomóc na przykład w przyszłości, że ja robię teraz tak, no bo będę miał oczywiście ekwipunek już przygotowany. Czyli tak, jeszcze zajmiemy się bazowymi statystykami. Czyli jak widać, każda z tych rzeczy ma swoje bazowe statystyki. Jeżeli wejdziemy tutaj, to akurat ma bardzo słabą, więc mm, niepotrzebnie ulepszałem, ale na początku zawsze wszystko było dobre. Czyli każda ma swoje bazowe statystyki. Te bazowe statystyki są mm, oczywiście ustalane w momencie otrzymania takiej części, kupienia takiej części, czy w jakikolwiek sposób taką część zdobędziecie. No i takie części można teoretycznie zmieniać, jednak jak widać, mm, tę część, tę bazową statystykę można zmienić tylko i wyłącznie za pomocą diamentów, czego od razu mówię, nigdy nie róbcie, nigdy nie wydawajcie, nigdy, przenigdy i jeszcze raz to powtórzę, nigdy nie wydawajcie diamentów na coś takiego. To jest strasznie nieopłacalne. W przyszłości wejdą, tak jak widać tutaj, kowadła, one już są w grze, tylko że trudne do zdobycia i wtedy za nie będziecie kombinowali. Swoją drogą tutaj bardzo ładne statystyki mi weszły. Także S S R-ki mają ten problem, że żeby zmieniać te bazowe statystyki, zarówno jak i te bonusowe statystyki, potrzeba diamentów. Na R-ki, jeżeli wejdę sobie w R-kę, no to tak jak widać mogę zmieniać bazowe statystyki za sześć tysięcy złota, co jest strasznie tanie, a te statystyki za złoto. Czyli no S S R-ka ma swoje plusy i minusy, tak? No, z jednej strony daje dużo większe bazowe statystyki od R-ki, ale z drugiej strony, no żeby zmieniać te bonusowe staty i bazowe staty, potrzebujemy diamentów. Z tym, że tak jak mówię, statystyki bazowe są dwa razy większe na lewej stronie niż na prawej, dlatego ja postanowiłem po prostu ulepszać całą lewą stronę S S R, a tutaj po prostu R-ki, no bo R-ki są tanie, tak naprawdę piętnaście tysięcy sześćset, jakbym chciał teraz coś tutaj poulepszać. A tutaj zobaczcie, że jak ja bym chciał ulepszyć na przykład taki naszyjnik, no to już jest dwadzieścia cztery tysiące na trzech gwiazdkach. Także później to by było naprawdę problematyczne. Czyli podsumowując, na wszystkie postacie prawie używacie atak, obrona, na supporty, jeszcze raz powtarzam, obrona i życie. I tutaj macie trzy ścieżki rozwoju, czyli albo zakładacie na wszystkie sloty zwykłe erki, one są tanie w ulepszaniu, przede wszystkim możecie zmieniać statystyki bazowe za złoto, bonusowe za złoto, nie ma problemu. Drugą ścieżką rozwoju jest prawa strona C, czyli komony, one są jeszcze tańsze niż erki, a wcale nie dają o wiele słabszych statystyk. Prawa strona, lewa strona S S R, albo po prostu tak jak ja robię, czyli tutaj erki, tutaj S S R-ki. No ja taką drogę obrałem, taką drogę polecam. No jak wy wybierzecie, no to już niestety, no nie mogę wam niczego narzucić, to po prostu wybieracie sobie już sami. No i teraz, tak jak mówię, nigdy nie używajcie przede wszystkim do zmiany tych diamentów. Te kamienie możecie zdobyć, no zresztą za chwilę wam powiem skąd.
Na co patrzeć jeszcze przy bazowych statystykach? No, przynajmniej na wersji japońskiej zazwyczaj przyjmowało się, żeby robić te statystyki typu życie, tutaj na przykład defense. Tutaj zachowałem tylko i wyłącznie dlatego, bo mam wysokie role, ale tak naprawdę powinienem zmienić na przykład ten pierce rate. Może spróbuję wam przy was go zmienić nawet na atak. Dlaczego nie? To będzie taka mała, powiedzmy, że prezentacja. Oczywiście dostanę crit rate. No słaby roll, ale tym się zajmę później, no nie będę wam tutaj przedłużał i pokazywał, jak roluję, bo to tak naprawdę nie ma sensu. I jeszcze raz dla utrwalenia powtórzę, nigdy w życiu, nigdy, przenigdy nie używajcie diamentów na zmianę bazowych statystyk, na zmianę statystyk bonusowych, no to nie ma naprawdę sensu. No i tak jak mówiłem, przy takich herkach można, tutaj w ogóle najsłabszy roll jest, także to może być fajne do zaprezentowania. Tak jak widać, można sobie zmieniać bazowe statystyki erek bez problemu ze złoto. One są takie trochę dziwne, bo skaczą strasznie czasami o trzydzieści w dół, trzydzieści w górę. No ale cóż. I teraz pytanie się nasuwa, co z na przykład takim gearem S R. Także gear S R, jedyne co się z nim robi, to się go albo sprzedaje, albo rozwala U D N. Dlaczego? Mianowicie gdzieś tutaj specjalnie zrobiłem na jakiejś postaci S R-kę i zaraz wam pokażę, o co tutaj chodzi. To chyba było na Meliodasie, jeżeli się nie mylę. Na tym tutaj zwykłym. Nie, to nie było na tym. Czyli chyba na tym drugim. Zaraz wam pokażę, dlaczego S R-ki są zwykłymi śmieciami. Czyli tak, mamy taką S R-kę, która jest lepsza od R-ki, ale słabsza od S S R-ki. No i żeby zmienić statystyki tutaj bonusowe, ja potrzebuję jednego diamentu, co w ogóle nie ma sensu. Po co ja mam używać S R-ki, do, y, przy której tak muszę do zmiany bonusowych statystyk używać diamentu, skoro równie dobrze mogę sobie używać R-ki, która da mi podobne statystyki, mogę sobie wszystko bez problemu rolować za złoto. No, S R-ka jest jeszcze droższa, a w przyszłości i tak ją tak czy siak wymienimy na S S R-kę. No, w przyszłości będziemy dążyć do tego, żeby mieć wszystkie sloty na S S R, a później nawet na U R, ale to jest oczywiście temat na inną, na inny film. Także nie używajcie S R-ek, nie ulepszajcie ich. Ja tutaj to zrobiłem tylko i wyłącznie kiedyś dlatego, żeby wam zaprezentować. No, początkowo taki film miałem zamiar zrobić dużo wcześniej.
Więc nie używajcie S R-ek, używajcie albo, no jeżeli już bardzo chcecie tanio, to commonów, ewent-, y, przede wszystkim R-ek, no i S S R-ek. Nigdy nie używajcie S R-ek i takie wymienicie na S S R-ki, zmarnujecie tylko surowce, to nie ma sensu. A w sposób taki jak ja robię, to też ma swój taki ukryty cel, powiedzmy. No bo już wam pokazuję. W momencie jak ja będę chciał zamienić sobie tutaj S S R-ki w przyszłości na tego Kinga, no to nic nie stracę, bo tak naprawdę tą R-kę mogę przerzucić na inną postać typu na przykład Elizabeth. Ta, ten pierścień będzie miał od razu pięć gwiazdek, także da bardzo dużo statystyk tym postaciom. Można sobie bez problemu, w tej grze jest fajne to, że można sobie bez problemu zrobić coś takiego i to nie kosztuje nic, zero złota. W większości gier tego typu takie usuwanie, jak tutaj widzicie, kosztuje spore ilości złota. Summoners Wars, Epic Seven i dużo innych gier. Tam za zdejmowanie ekwipunku musimy płacić złoto i w momencie jak chcemy zmienić cały ekwipunek na kilku postaciach, no to się okazuje, że to kosztuje miliony nagle. Tutaj nie mamy tego problemu. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten ekwipunek. Teraz skąd brać na przykład kamienie <clears throat> do ulepszania gwiazdek? No przede wszystkim od Dien. Da się to też zrobić na przykład z dziennych questów, tam coś dostajemy z zadań, oczywiście niebieskich, coś tam z historii chyba było, ale przede wszystkim z rozwalania U D N. No, chciałem wam tutaj pokazać, ale pewnie nie dostanę, znając życie. To mogę od razu wyrzucić tak naprawdę, bo tak jak mówię, lewa strona S S R-ki, więc na pewno nie będę tej R-ki używał. O, proszę, mam kamienie. Czasami nawet wpadają czterogwiazdkowe. Nie pamiętam, czy kiedykolwiek dostałem pięcio, ale chyba się zdarzało. Także jeżeli macie niskie kamienie, a potrzebujecie oczywiście wyższego poziomu, idziecie sobie do Kinga. Potrzebuję powiedzmy jednej piąteczki, czy tam, no załóżmy nawet dwóch. Zamieniam pięknie, idę ulepszać swoje S S R-ki, także z tym nie ma problemu. Możecie śmiało robić S S R-ki. No i teraz oczywiście skąd zdobywać ekwipunek S S R. Także są na to dwa sposoby obecnie, trzy w sumie, cztery w sumie, ale te dwa są najbardziej opłacalne. Także pierwszym sposobem, praktycznie w ogóle na obecną chwilę przynajmniej nieopłacalnym, jest tutaj ten Equipment Draw. Z tym, że to kosztuje dwieście tysięcy za jedenaście. Nie zawsze dostajemy S S R-ki, na to jest cztery procent. I tak naprawdę to nie ma sensu na obecną chwilę. Później, daleko, daleko do przodu po drugich miesiącach, no będziecie mieli tyle złota, że będziecie mogli się w to bawić. Teraz nie ma sensu, no bo użyjecie dwieście tysięcy, dostaniecie S S R-kę, dostaniecie takiego Recovery Ringa z najsłabszym rolem i nic z tym nie zrobicie. Także to nie ma sensu, ja bym to odpuścił, więc nie będę tego tutaj omawiał. Drugim sposobem, w tym celu musimy się udać do miasta.
Także udamy się na... może na rozdział pierwszy, tam jest oczywiście... No oczywiście źle nacisnąłem. Trochę mi się zacięło też, nie wiem dlaczego. Tam jest najbardziej popularny secik. Czyli udajemy się tutaj, do Wani na przykład, przykładowo. W sumie całą resztę będę mógł pokazać z miasta, więc to jest też bardzo fajna okazja. Dobra, czyli idziemy oczywiście do kupca z ekwipunkiem. W ogóle jak ta gra cudownie wygląda na pececie, nie? To jest masakra. Normalnie, dosłownie ta gra wygląda jak na jakiś PlayStation. Także idziemy do takiego tutaj zarośniętego dziada, który nic nie widzi. No i tutaj widać, możemy kupić sobie S S R-ki za siedemset dwadzieścia tysięcy, czego nie róbcie, bo to nie ma sensu kompletnie. Kupicie sobie taką S S R-kę, dostaniecie rola trzysta dziewięćdziesiąt i siedemset tysięcy w plecy. No nie ma sensu ulepszać takich niskich roli. Tak naprawdę ja staram się, jeżeli na przykład, jeszcze tutaj sobie wrócimy za chwilę, jeżeli na przykład taka bransoleta ma rola od trzysta dziewięćdziesiąt do pięćset, no to ja już staram się, na początku tam takie czterysta siedemdziesiąt pięć było znośne, no bo oczywiście to były początki i robiłem co mogłem. Teraz staram się już tak bliżej pięćset mniej więcej ulepszać, no bo to będzie przyszłościowe, no nie chcę w przyszłości wydawać diamentów na zmienianie tego, więc nie ma sensu wbijać pięć gwiazdek na rolu trzysta dziewięćdziesiąt, nie róbcie tego, bo to kompletnie nie ma sensu. Także to jest drugi sposób, który jest według mnie nieopłacalny. Trzecim sposobem, na równi w sumie z tym czwartym, są oczywiście zadania czerwone, bo bardzo często pytacie mnie, czy robić zadania czerwone. Co prawda pytacie mnie w innym celu, jak wbijacie pięć gwiazdek na miastach, ale tutaj to jest bardzo ważne, czyli po wbiciu pięciu gwiazdek przede wszystkim odblokowują wam się czerwone zadania. One odblokowują wam się już wcześniej, bo na czterech gwiazdkach chyba, czy nawet na trzech, na czterech chyba, ale te, o które nam chodzi, to są na pięciu. Od tej pory odblokowujemy sobie zadania na ekwipunek S S R. I to jest losowo, czyli na przykład teraz mam pierścień, jeżeli ja zrobię, powiedzmy przyjmę, zrobię to zadanie, no to dostanę następnego od razu questa, one są nieskończone, możecie robić po pięćdziesiąt dziennie, no mogę na przykład trafić bransoletę. No i to jest jeden z sposobów bardzo fajny, bo nie dość, że zaraz wam pokażę, macie zadanie na takiego, na taki ekwipunek S S R, no to przykładowo dostajecie na bransoletę i tutaj od razu przeniesiemy się do czwartego sposobu.
Czyli dostajemy zadanie, żeby zrobić osiem razy tego stage'a tutaj. No i nie dość, że za wykonanie tego zadania dostaniemy ekwipunek S S R za każdym razem, no to jeszcze za robienie tego stage'a mamy kolejne trzy procent na dostanie ekwipunku S S R. No i to jak najbardziej polecam farmić te stage'e, z tym, że najbardziej hardkorowo oczywiście farmicie je, gdy jest obniżka staminy. Jak wiecie, są eventy, teraz jest obecnie na bossy, ale na pewno jeszcze nie raz, praktycznie to jest rotacja, więc niedługo będzie też pewnie na stage'e. Jeżeli ten stage będzie kosztował pięć, to farmcie to jak szaleni, dosłownie nie róbcie w tym czasie za dużo innych rzeczy, bo ten event ze stage'em zazwyczaj, w ogóle te eventy są zazwyczaj na dwa dni. Ten event akurat jest teraz na tydzień, co jest z bossami, ale zazwyczaj te eventy trwają około dwa dni, dwa trzy dni, więc farmcie jak możecie. Ekwipunek jest bardzo, bardzo ważny w endgame'ie, więc mówię, jak tylko zobaczycie event na przecenę, obniżkę staminy, od razu lećcie tam, ustawiajcie, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści razy i to farmcie, ja tak robiłem. Dzięki temu teraz mam na wielu postaciach ekwipunek S S R, ten, który chciałem, więc to by było tak naprawdę na tyle. Jeżeli macie mimo wszystko jeszcze jakieś pytania, no to oczywiście możecie pytać. Mam nadzieję, że takie podstawowe rzeczy wyjaśniłem. Mogę jeszcze podsumowanie małe zrobić, jeżeli ktoś chce tak wszystko w jednym miejscu, czyli jeszcze raz powtarzam, atak, obrona na prawie wszystkie postacie, na postacie typu support, blocking, to oczywiście życie, obrona. Nigdy nie ulepszajcie ekwipunku S R, bo to nie ma sensu i tak go wymienicie. Za w-, zmianę bonusowych statystyk musicie i tak płacić diamenty. No i jeżeli już przy tym jesteśmy, nigdy nie używajcie diamentów na zmiany bonusowych statystyk, czy też bazowych statystyk, to nie ma kompletnie żadnego sensu. No i starajcie się nie ulepszać oczywiście ekwipunku S S R z najniższą bazową statystyką, czyli na przykład w tym przypadku trzysta dziewięćdziesiąt, no bo za jej zmianę musicie płacić dwa diamenty, a to jest strasznie losowe, to lata, raz może wam podskoczy o trzydzieści, drugim razem wam spadnie o pięćdziesiąt, więc to też nie ma sensu, lepiej po prostu wyfarmić dobrą część, mającą powiedzmy pięćset i ją ulepszać śmiało, bez problemu możecie to robić. Lewa strona daje więcej statystyk niż prawa strona, zawsze. No i tak jak mówię, ja polecam robić prawą stronę R-ki, lewą stronę S S R-ki, no i tyle. Ewentualnie, jeżeli nie macie tych wszystkich S S R-ek, no to zróbcie sobie tutaj miksa chwilowego S S R-ki z R-kami. Prawej strony nigdy nie róbcie S S R, bo to nie ma sensu. One dają bardzo małe statystyki, bardzo małe, dwa razy mniejsze statystyki niż lewa strona, a ich ulepszanie jest drogie. Potrzebujecie kamieni wysokiego poziomu do wbijania później gwiazdek. Do zmiany statystyk potrzebujecie oczywiście diamentów, do zmiany bazowych statystyk również potrzebujecie diamentów, więc to nie ma sensu. Ja polecam taką drogę rozwoju, no i tyle. Także jeżeli macie mimo wszystko jakieś jeszcze pytania, tak jak mówię, pytajcie śmiało w komentarzach. Jeżeli chcecie zobaczyć film z czegoś konkretnego, z jakiejkolwiek, z jakiegokolwiek aspektu gry, który miałby sens, a nie byłby filmem na minutę, dwie, bo na takie rzeczy mogę wam odpowiedzieć zawsze w komentarzu. Pytajcie śmiało, ja wszystko odpowiadam, czy to na grupie, czy to na fanpage'u, czy właśnie w komentarzach. Ja wam oczywiście dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że ten film komuś mimo wszystko pomoże, mimo że był prawdopodobnie trochę chaotyczny, bo normalnie na co dzień nie robię takich rzeczy, takich poradników. Życzę wam oczywiście miłego dnia, oczywiście uważajcie na siebie ze względu na obecną sytuację na świecie. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.